Największe targi motoryzacyjne w Polsce. Motor Show.
Dzień dobry. Nie ma wątpliwości, że Motor Show Poznań rok po roku otrzyma coraz więcej popularność i się robi coraz bardziej ciekawa impreza. Rok temu bardzo się cieszyliśmy o radość, którą mogliśmy podarować do wszystkich miłośników z Wielkopolska i w związku z tym w tym rok zdecydowaliśmy zwiększyć nasze angażowania, zwiększając przede wszystkim stanowisko i aby mogli pokazywać cała gama, startując od najnowsza F12, jadąc przez fantastyczne FF, pierwsza Ferrari z napędowy, jadąc dalej z Italia Spider, 458 Italia Spider i skończąc z model California. To nie wszystko. Najbardziej prawdopodobnie największa ciekawość naszego stanowiska będzie bolid Formuła 1. I jeżeli to było niewystarczające, piątek 5 kwietnia na cały dzień na nasze stanowisko będzie Giancarlo Fisichella. Zapraszam wszystkich na Motor Show Poznań od 4 do 7 i przede wszystkim na stanowisko Ferrari Warszawa. Arrivederci.